Witam Cię w serii Powrót do pracy. Kochana rodzicu, w tym kołowrotku praca, dom, praca, dom, a także w tych specyficznych czasach, kiedy wiele z nas, osób, rodziców, pracuje w domu, widzę, że pojawia się jeden ważny problem. I mówię go z intencji nie tego, żeby coś wytknąć, bo nie mam takiej intencji, ale chciałabym na to zwrócić Twoją uwagę. Więc proszę zrozum to dobrze, że to nie jest atak. Mianowicie wiele z nas jest po prostu zabieganych i często różne nasze potrzeby są po prostu spychane na dalszy plan, ale potrzeba, fundamentalna potrzeba jedzenia czasem odbywa się byle jak. I już mówię, o co mi chodzi. Mianowicie czasem jest tak, że rodzice jedzą swój posiłek w biegu. Gdzieś podjadają nad garnkiem. Czasem uśmiecham się, bo jak my mamy takie resztki po całym dniu, na przykład tego, czego nie dojadły nasze dzieci, to się pytam Przemka, czy je dzisiaj na słodko, czy na słono, <laughs> które niedojedzone resztki dojada. I to może być zabawne, ale często nie jest, bo to pokazuje też, jak my traktujemy samych siebie. I dlatego podejmuję ten temat, który jest kolosem, bo to, że jemy emocjami bardziej niż naszymi potrzebami fizjologicznymi, to jest jedna rzecz. A druga rzecz, jak podchodzimy do jedzenia. I nie chcę tutaj rzucać w ciebie ani kamieniem, ani jedzeniem, tylko chcę prosić ciebie, abyś w takiej miłości i szacunku do siebie, do godności twoich dzieci zobaczył, zobaczyła, czy traktujesz siebie dobrze, czy traktujesz siebie w ogóle jak człowieka, jak po ludzku, czy dojadasz jedzenie, które nikomu byś nie podał, a sam dojadasz, albo nie wiem, po prostu w jaki sposób traktujesz siebie, nawet w tym aspekcie jednym, jakim jest odżywianie. I daj Boże, żeby to było odżywianie, a nie napychanie się, ani nie jedzenie na zapas, jak to niektórzy mówią, a niektórzy mają wręcz taki stosunek do jedzenia, że zapominają zjeść, tak? I mają jakieś negatywne emocje albo jedzą w ukryciu, żeby dzieci ich nie widziały, <laughs> nie wiem, żeby nie chciały gryza. I z jednej strony uśmiecham się, bo są to przesympatyczne sytuacje, kiedy ja sobie robię jedzenie, siadam przy stole i przychodzi nasz syn i mówi, co jesz? Mogę gryza? I zaraz zabiera mi miskę i Moją sałatkę na przykład wcina on. I czasem jest to piękne, w sensie jestem zachwycona, że je warzywa, że jest takim świadomym 3,5-latkiem, a czasem jest to frustrujące, bo ja sobie zrobiłam to jedzenie, jestem głodna i chciałam sobie zjeść, a teraz muszę iść do kuchni i zrobić sobie drugie. Ale nie chcę pokazywać jednocześnie tego, że jestem zezłoszczona na niego, no bo to jest dziecko, tak? I choćby zauważenie takiej prostej sytuacji u ciebie, jak to wygląda u ciebie, czy ty denerwujesz się, czy twoje dziecko widzi, że ty się denerwujesz. Nasze dzieci są mądre. Nasze dzieci nawet jak jeszcze nie mówią, to czują. I my też czujemy. I żebyśmy traktowali siebie, ja nie mówię po partnersku, tak, bo my jesteśmy rodzicami, ale w takiej samej godności. Każdy ma z nas swoją odpowiedzialność, ale też, żeby właśnie nie jeść tylko i wyłącznie za komputerem schowany czy schowana, żeby nie dojadać tylko i wyłącznie resztek, tylko weź najładniejszy talerz dla siebie i dla męża, tak? Dla siebie i dla żony. I zjedzcie piękny posiłek. Jeśli wasze dziecko już jest większe i może jeść posiłek, niech zje z wami. Nawet jeśli nie zje, to niech to będzie po prostu spokojny czas. Ja ostatnio gdzieś przeczytałam, że jakie odżywianie, jakie jedzenie, takie całe życie. Więc pocelebrujmy trochę to odżywianie. Nawet jeśli jesz sam w przerwie między różnymi zadaniami w pracy, to potraktuj siebie z godnością. O to proszę, z taką intencją dzisiaj do ciebie mówię i sama też chcę się temu przyjrzeć, bo jest to coś, nad czym warto się pochylić. I myślę, że to nie jest dzielenie włosa na czworo, tylko przyglądanie się i większa świadomość, a o to chodzi zarówno w pracy, jak i po pracy. <laughs> Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Cię, wszystkiego najlepszego i do za tydzień.